Naszym gościem jest Tomasz Babiloński, szef grupy Babilon Promotion. Witam, witam Tomek.
Witam, dzień dobry.
Tomek, dlaczego zdecydowałeś się na współtworzenie grupy promotorskiej?
Zaczęło się to parę lat temu, więc od niewinnej imprezy i jakoś tak idzie to już 6 lat, więc zaczęliśmy zbierać po prostu organizacje, ludzi, którzy się przyłączają cały czas do mnie <clears throat> od spraw technicznych, organizacyjnych. No idziemy do przodu.
Słyszeliśmy, że kiedyś uprawiałeś boks. Możesz nam przybliżyć coś na ten temat? Jak to wyglądało? Jakieś sukcesy w twojej karierze?
No, był taki, powiedzmy, mały epizod. Trenowaliśmy w Gwardii Warszawa z Krzyśkiem Włodarczykiem. Od tego momentu się znamy. Osiągnięcia największe to może takich wielkich nie było, ale w tamtych latach no, zdobyłem brązowy medal na Mistrzostwach Polski.
Ostatnio na ringu zawodowym zadebiutował Krzysztof Głowacki. Jakie plany w stosunku do tego zawodnika? Jak oceniasz jego debiut?
Krzyśka Głowackiego poznałem 2 lata temu na kadrze. Był zawodnikiem ambitnym. Zobaczyliśmy go, od roku czasu jest w moim klubie amatorskim, był, później zdecydowaliśmy podpisać kontrakt zawodowy. No i będziemy inwestować w niego w przyszłość, tak samo w boks na wysokim poziomie. No na razie zaczął dopiero, pierwszą walkę miał, drugą walkę będzie miał teraz w Rembertowie, zobaczymy, jak to wszystko będzie układało się u niego. No jest to ambitny zawodnik, ma naprawdę i w głowie poukładane, rodzina, żona, więc jak najbardziej będzie w niego.
Kto był pomysłodawcą gali w kopalni soli w Wieliczce?
Pomysłodawcą gali była firma Darmar Promotion, czyli Darek Michalczewski i Marcin Przybyło. Oni podpisali umowę, oni wymyślili tego typu imprezę, a my jesteśmy współorganizatorami tej imprezy.
Najbardziej znanym, powiedzmy najbardziej takim liderem grupy Babilon Promotion jest Dariusz Snarski. Jakie plany związane z tym zawodnikiem?
Znaczy no Dariusz Snarski, Wojtek Bartnik, to olimpijczycy jakby nie było. No, Wojtek jeszcze ostatnim medalistą jest olimpijskim, więc a odnośnie Darka, no to co mogę powiedzieć? No chcemy, żeby dobry pojedynek stoczył i miejmy nadzieję, że wygra z Maćkiem Zeganem.
Mamy 14 grudnia już ustalone z prezydentem Białegostoku walkę o Mistrzostwo Świata, bo to jest nasz największy cel. No i miejmy nadzieję, że Darek zdobędzie ten tytuł, no i będzie pamiętany jako mistrz świata.
Dariusz Snarski ma już swoje lata. Kto będzie nowym liderem, młodym liderem Babilon Promotion?
Myślimy o zawodniku, który już wcześniej był u nas w klubie, boksował dla Tom Boxing Team jako amator, teraz boksuje dla niemieckiej grupy, jest to Krzysztof Cieślak, Skorpion. Młody, ambitny zawodnik. On będzie następcą Dariusza Snarskiego lub Maćka Zagana.
Ostatnio pojawiła się informacja, że grupa Babilon Promotion podpisała kontrakt z Mariuszem Cendrowskim. Jakie plany w stosunku do tego zawodnika?
Plany mamy tego typu, żeby Mariusz teraz zaboksował 26. Kolejną, może że za szybko, ale kolejną imprezą, jaką już mu zaproponowałem, gdzie będzie boksował, to w Stalowej Woli, czyli 10 listopada. No i zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że w przyszłym roku, na początku roku uda nam się zrobić może walkę o Interconti w jakiejś federacji, więc zobaczymy.
Czy jest jakiś zawodnik, którego aktualnie obserwujecie, przykładowo młody zawodnik, który niebawem powiedzmy dołączy do grupy Babilon Promotion?
No są, że tak powiem, nie, może nawet nie jeden, jest kilku. Jesteśmy bliżej niż dalej stworzenia, powiedzmy, takiej profesjonalnej grupy zawodowej, gdzie będzie trener, gdzie będą młodzi adepci. Są, powiem tak, nie będę zdradzał na razie tajemnic, rozmowy trwają. Po Mistrzostwach Europy powinniśmy już się którymś pochwalić.
Czy współpracujecie z którąś z grup promotorskich w Polsce lub za granicą, a jeżeli nie, to czy myślicie o nawiązaniu jakiejś współpracy z którąś z grup powiedzmy zagranicznych lub w Polsce, żeby wspólnie organizować galę bądź wymieniać się zawodnikami, czy też jakąkolwiek inną współpracę?
Jak najbardziej my jesteśmy otwarci na tego typu rozmowy. Rozmawiamy z jedną grupą i z drugą grupą. To są na razie rozmowy. Bierzemy przykład też z nich jak najbardziej, bo są duży na rynku. Więc, a co do zagranicznej grupy, współpracujemy jedno z Areną z Hamburga, z grupą Ahmeda, Omara i robimy wymiany zawodników, jeżdżą na sparingi. Teraz mamy rozmowy odnośnie, żeby zawodnicy niemieccy czy Turcy, bo tam większość jest tureckich zawodników, to żeby boksowali w Polsce. No są jakieś plany, są jakieś rozmowy. Nie ukrywam, że może niedługo już coś pokażemy.
Twoje zdanie na temat innych grup promotorskich w Polsce?
Dużo ich nie ma, są tylko powiedzmy trzy, które organizują systematycznie, ale to nie znaczy, żeby się nie tworzyły. No, namawiam młodych ludzi do tworzenia grup zawodowych, amatorskich. Róbmy boks, róbmy coraz więcej. Pokażmy ludziom, że nie tylko istnieje w Polsce piłka nożna i współpracujmy.
W najbliższym czasie dojdzie do walki Gołota, Ray Austin i Adamek Cunningham. Twoje typy na te walki.
No wiadomo, no, stawiam na Andrzeja Gołotę. Miejmy nadzieję, że wykorzysta tą, powiedzmy, no tak się mówi, no, co gala mówi się, co walka, że to ostatnia szansa, no, ale jest w dobrej formie, pokazał w ostatniej walce, że wrócił do swojego, powiedzmy, treningu. Stawiam na Andrzeja Gołotę. Myślę, że znokautuje Augustina.
A Tomek Adamek z Cunninghamem? No widzieliśmy Cunninghama w walce z Włodarczykiem. Jak myślisz, czy Adamek zaboksuje inaczej niż Włodarczyk w drugiej walce?
To będzie ciekawy pojedynek, powiem szczerze. Dwóch zawodników, którzy nie tylko lubią się bić, ale też i myślą, i kombinują. Więc no stawiam na Tomka Adamka, wiadomo, no chciałem, żeby, może to głupio zabrzmi, pomścił Krzysztofa Włodarczyka, odebrał mu ten tytuł i był mistrzem świata Federacji IBF.
A będzie walka także Fragomeni Kraj. Który z nich byłby lepszy dla Włodarczyka? No wiemy, że z Krzysiem no się znacie dobrze, powiedzmy.
No znamy się z Krzysiem i to już parę ładnych lat. Tak jak wcześniej wspomniałem, mieliśmy przygodę w Gwardii Warszawa. <clears throat> Ale co do pytania, to powiem szczerze, no dla mnie byłby lepszy Fragomeni. Raz, że jest starszy, dwa, że lubi się bić. Krzysiek lubi takich zawodników, którzy wchodzą powiedzmy w półdystans. No nie lubi na pewno takich jak Cunningham, to było widać. No, chciałem, żeby wygrał Fragomeni, ale też się obawiamy, że jeżeli wygra Fragomeni, zostanie mistrzem świata WBC, to później będzie ciężko przebić, powiedzmy, wygrać przetarg, no, żeby zaboksował Krzysiek w Polsce, ale miejmy nadzieję i trzymam kciuki, że się uda, no ale wiadomo, też jest czas, Krzysiek ma kolejną niedługo walkę. Trzymam, że wygra z tym Fragomenim w Polsce, że walka odbędzie się w Polsce, wygramy przetarg i Krzysiek wygra z Fragomenim.
Kiedy i gdzie najbliższe gale Babilon Promotion?
Pierwsza gala to jest 26 październik w Warszawie Rembertów, drugą planujemy 7 listopad w Kopalni Wieliczce. Niestety trzecią imprezę mamy bardzo szybko w Stalowej Woli, czyli 10 listopad. 14 grudzień planujemy też imprezę w Białymstoku. I jeszcze może dojść jedna impreza, ale to jeszcze jest w planach. Mówimy o 30 listopada, ale to jeszcze po prostu jesteśmy na rozmowach.
z prezydentem miasta.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Tomasz Babiloński, Babilon Promotion.
Dziękuję również. Do zobaczenia. Zapraszam na nasze imprezy. Jak nie da się przyjechać, to proszę oglądać w TVP Warszawa, Kanał Plus Sport.